Cześć, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj porozmawiamy na temat pewnej kwestii. Otóż, jak łatwo uczyć się I T. Zatem nie przedłużamy, zapraszam. No dobra, pierwszy dzień w pracy. Liczę, że dzisiaj będzie lajtowo. Zobaczmy, co oni mi tam zgotowali. H R, cześć Arku, witaj na naszym pokładzie, bla bla bla. Jak już świetnie przeszedłeś nasz proces rekrutacji, tym większą ekscytacją witamy Cię w pracy. A, warto było ściemniać w C V. Zajrzyj proszę w wolnej chwili do naszego ekstranetu, link, kurna, już oczywiście nie działa, zapowiada się grubo. Znajdziesz tam ankietę i kwestionariusz, bla bla bla, który musisz wypełnić, właśnie pytania są do dyspozycji. O, wspaniale, dobra. Co tam Mietek chce? Siemasz Arek, pierwsze zadanko na start, chwaliłeś się tym Zabbixem na rekrutacji, to chyba dobra okazja, by wdrożyć monitoring. Prośba zatem postawienie nowej maszyny na naszym Hyper-V, zainstaluj na nim Zabbix i podłącz testowo jeden serwer do monitorowania. O kurna, może trzeba było jednak nie ściemniać w C V. No dobra, albo grubo, albo wcale. Okej, jedziemy. Instalacja Zabbix. Dokumentacja, przecież nikt nie czyta dokumentacji. Instalacja Zabbix Server pięć. Bla, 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 bla. O, jakieś komendy. No to lecimy z instalacją. Pyk. O kurna.
W jednym z ostatnich materiałów omawialiśmy to, jakie umiejętności są obecnie najbardziej przydatne w pracy sysadmina, DevOpsa i o ile tutaj nie ma co się spierać, że te wszystkie wymienione umiejętności przydają się, zresztą link do tego nagrania zostawię tu, ewentualnie w opisie na dole, to o ile nie ma co się spierać, że te umiejętności są przydatne, to jednak po tym materiale odezwały się do mnie niektóre osoby z pytaniem, jak w to właściwie wejść, bo wszystko jest fajnie, pięknie, chmura, Zabbix, yy, automatyzacja Linux, te wszystkie zagadnienia są przydatne. Ale jeżeli dopiero zaczynasz, chcesz wejść w działkę przykładowo DevOpsową, to nauczenie się teraz tego wszystkiego może sprawiać problem. Zresztą mało tego, jakbyś chciał w tym momencie nauczyć się Linuxa na poziomie administracyjnym, no to też by Ci to zajęło trochę czasu. Zatem w tym momencie uznałem, że zrobię materiał, podpowiem, jak pewnych rzeczy się uczyć. Bo oczywiście są pewne rzeczy typu szkolenia, jest praktyka, ale być może nie masz do tego dostępu. Jednocześnie też przeraża Cię ta wiedza, którą musisz w tym momencie posiąść. Zatem tutaj to, co mogę zasugerować, to przede wszystkim małymi kroczkami, bo przykładowo w internecie jest cała masa różnych tutoriali. Za przykład weźmy mój ulubiony Zabbix. Zabbix może się wydać prosty do zainstalowania, do zarządzania, szczególnie doświadczonym administratorem, ale jeżeli ktoś dopiero zaczyna, to zainstalowanie tego wszystkiego, postawienie aplikacji, serwera W W, bazy danych może sprawiać pewne problemy. Jeszcze dodatkowo dużo osób się gubi z Linuxem i to, co polecam, to jeżeli już sięgniesz po jakiś tutorial z internetu, gdzie masz wszystko po kolei opisane, co należy robić, co należy instalować, jakieś konkretne komendy, to zatrzymaj się.
Zatrzymaj się przy każdej z nich i zastanów się, czy ją rozumiesz. Jeżeli widzisz jakieś proste polecenie typu zcat, MySQL, coś tam, SELinux, setcbool, tego typu polecenia, to przy każdej się zatrzymaj, zastanów, czy wiesz, co ona znaczy. Jeżeli nie wiesz, to poszukaj w internecie, pogogluj, potestuj, poćwicz. Oczywiście nie mówię w tym momencie, że musisz każdą z tych komend rozkładać na czynniki pierwsze. Jeżeli dopiero się uczysz pewnych zagadnień, jak na przykład właśnie Zabbixa, chcesz go zainstalować, to jeżeli teraz przysiądziesz nad wszystkimi tymi zagadnieniami dookoła, czyli MySQL-em, Firewallem, SELinuxem, Apache'em i paroma innymi jeszcze zagadnieniami z uprawnieniami na czele, to wsiąkniesz, zajmie Ci to sporo czasu. Dlatego zachęcam Cię do tego, żebyś małymi kroczkami po prostu poznawał te kolejne elementy. Oczywiście może ktoś teraz powiedzieć, że jak to jest? Ktoś instaluje Zabbixa, a nie ma pojęcia, jak zarządzać Linuxem, uprawnieniami, firewallem. Tak, rzeczywiście tak jest, bo są firmy outsourcingowe, w których taki żółtodziób zostanie postawiony przed zadaniem. Masz wdrożyć to i to. I ja nie będę ukrywał, kilkanaście lat temu też jak się zatrudniłem w jednej firmie informatycznej, to była mała firma outsourcingowa. Ja byłem po stanowisku helpdeska, czyli można powiedzieć pomoc użytkownikom z najprostszymi zadaniami. I tu nagle trafiam do pewnej firmy outsourcingowej, dają mi pewne zadania do roboty, masz tu postawić serwer, konkretny serwer. No i co ja wtedy mogłem zrobić? No mogłem się spytać albo kolegów w I T, albo drążyć te tutoriale. Co prawda wtedy koledzy w I T nie byli zbytnio pomocni. I ogólnie koledzy w I T często starają się tą swoją działkę i wiedzę bronić, ale to jest temat na inny, na inną pogawędkę. Jak będziecie chcieli, dajcie znać w komentarzach, to podpowiem, jak radzić sobie z niechęcią w działach I T, niechęcią kolegów, jak tutaj sobie wspomóc. Jeżeli masz problem z tym, że koledzy nie chcą się dzielić wiedzą, to zostaw komentarz i być może nagramy w przyszłości taki odcinek, w którym podpowiem, jak, brzydko mówiąc, wyszarpywać tą wiedzę z naszych kolegów. Ale wracając do tematu. Jeżeli już zajrzysz do takiego tutoriala, czy to w pracy, czy też w środowisku laboratoryjnym swoim, bo być może dopiero planujesz wejście do I T, a być może pracujesz na pierwszej linii wsparcia, chcesz zostać administratorem i pewnych zagadnień się uczysz, to przede wszystkim, tak jak mówię, drąż te wszystkie komendy, ucz się ich, poznawaj kolejne elementy. Swoją drogą nawet taki Zabbix, który jest dosyć skomplikowanym i złożonym systemem i niektórzy też doświadczeni administratorzy się czasami śmieją, czasami dostaję takie komentarze, po co ty piszesz, po co ty tworzysz tutorial instalacji Zabbixa? Przecież doświadczony administrator dokładnie to wie, dokładnie to zna, a początkujący i tak nie będą siedzieć nad Zabbixem. No i to jest bzdura według mnie, bo jeżeli taki początkujący, przykładowo taki informatyk na pierwszej linii wsparcia dopiero zaczął karierę, chciałby się rozwijać, chce się uczyć administracji, a być może nawet jeszcze nie pracuje w I T, to rozpoczęcie od właśnie instalacji Zabbixa, nauczenie się tego systemu da mu naprawdę niezły background, bo przy okazji nauczy się całej masy innych zagadnień, jak na przykład zarządzanie Linuxem, uprawnieniami, zarządzanie bazą danych, zatem sporo ciekawych kwestii, których przy okazji się nauczy i naprawdę tutaj zachęcam do tego. Bierz jakieś narzędzie, bierz jakiś system, aplikację, wdróż ją, postaw, niech ona działa. Zrób nawet według tutoriala, kopiuj wklej, zrób sobie te wszystkie komendy, a następnie jak już to wszystko będzie działało, to wróć do tych komend i przeanalizuj, co tu właściwie się wydarzyło, co to są te kolejne komendy, do czego one służą i dlaczego powinienem je znać. I to naprawdę już Ci da sporą dawkę wiedzy, pozwoli Ci się nauczyć. Jak będziesz poznawał kolejne elementy Linuxa, MySQL-a, wszystkie te dodatkowe klocki, to tutaj naprawdę Ci sporo pomoże.
I jeszcze jedna uwaga, jeżeli już uczysz się pewnych rzeczy, bo to, że najpierw zrobiłeś tutorial jakiegoś systemu, później dowiedziałeś się o takich rzeczach jak na przykład Linux, MySQL czy coś innego i teraz znowu chcesz się nauczyć tych innych zagadnień, to ważne jest to, żebyś testował to wszystko, czego się nauczysz, to poznasz w praktyce, bo nie wystarczy to, że gdzieś przeczytasz o danym zagadnieniu, na przykład o MySQL-u, nie. Czy ewentualnie obejrzysz sobie gdzieś tutorial wideo, może jakiś kurs, nie, to nie wystarczy. Ważne jest to, żebyś tą wiedzę od razu wdrażał w życie, żebyś ją praktykował, uczył się, stosował, bo dzięki temu masz pewność, że to wejdzie Ci w głowę, zapadnie Ci w pamięć, będziesz umiał to już y, zrobić. Będziesz miał też przede wszystkim pewność siebie i świadomość, że zrobiłeś to, wykonałeś, postawiłeś konkretne rozwiązanie, wdrożyłeś je. Dzięki temu, jeżeli będzie taka konieczność, to zrobisz to jeszcze raz i też tym samym ty przyjdzie już kwestia tego, by to wdrożyć w życie, zrobić takie zadanie jeszcze raz, to przede wszystkim będziesz już wiedział, jak to zrobić, będziesz miał to we krwi, nie będzie to tylko teoria pisana, czy gdzieś tam usłyszana w kursie online. I tak samo też w przypadku moich kursów. Zawsze namawiam wszystkich uczestników moich kursów, by tą wiedzę, którą pozyskują, automatycznie stosowali też w praktyce, żeby ją automatycznie wdrażali i testowali.
Zatem to tyle, jeżeli chodzi o tą kwestię. Natomiast jeżeli chcesz się rozwijać, chcesz się uczyć pewnych systemów, to oczywiście zapraszam Cię na mój newsletter. Na dole znajdziesz darmowe podręczniki do automatyzacji I T, Zabbixa, zatem jak najbardziej możesz z tego skorzystać. Możesz pobrać te podręczniki za darmo i już uczyć się pewnych rzeczy. Dodatkowo jeszcze w tym momencie pracuję nad e-bookiem, poradnikiem dotyczącym Linuxa, zatem jeżeli pobierzesz te poradniki i zapiszesz się przy okazji na moją listę newsletterową, to na pewno dostaniesz informację, gdy już ten poradnik będzie gotowy. I jeszcze jedno ogłoszenie parafialne. Ostatnio trochę rozkręciłem się z pewnymi warsztatami, webinarami i szykuję też dwa kolejne. Przede wszystkim jeden to będzie warsztat dotyczący dwóch narzędzi DevOpsowych, właśnie odnośnie Zabbixa i drugi Ansible, czyli automatyzacja I T. Te dwa zagadnienia, które przed chwilą, o których przed chwilą wspominaliśmy. Natomiast na początku sierpnia na pewno będzie jeszcze replay z warsztatów na temat automatyzacji I T, trochę bardziej zaawansowany, ten, który był bodajże w kwietniu i na który sporo osób się niestety nie zapisało, nie zdążyły, był na to ograniczony czas, ograniczone miejsce.
Zatem jeżeli będziesz chciał nadrobić, to niedługo od-, otworzę jeszcze raz zapisy na te warsztaty. One są całkowicie darmowe i przy okazji też będą zapisy na już pełny kurs automatyzacji I T, ale to wszystko w sierpniu. Zatem obserwuj mnie. Wszystkie niezbędne pliki znajdziesz w opisie na dole. Ja już kończę. Dzięki wielkie i do następnego. Cześć!